Słyszałeś o prawie przyciągania, ale mało kto mówi o jego lustrzanym odbiciu, prawie odwrotnej transformacji. To zasada, która mówi, że jeśli coś w świecie zewnętrznym może wywołać w tobie określony stan, to ten sam stan psychiczny może przyciągnąć taką samą okoliczność. Jeśli woda może zamienić się w parę, to para może zamienić się w wodę. Jeśli emocja rodzi działanie, to działanie może wzbudzić emocje. Biblia tłumaczy to prosto: cokolwiek prosisz w modlitwie, wierz, że już to otrzymałeś, a stanie się twoje. Innymi słowy, świat jest zwierciadłem twojego umysłu. Zmień częstotliwość, a rzeczywistość dostroi się do ciebie. Dlatego najpotężniejszym narzędziem nie jest działanie, lecz stan, z którego działasz. Mów do siebie tak, jakby to już się wydarzyło. Myśl, jakbyś już tam był. Bo wszechświat nie odpowiada na twoje pragnienia, tylko na twoją wibrację. Jak myślisz, co teraz emitujesz? Zostaw lajka, obserwuj.